Gramy przede wszystkim po to, żeby jednoczyć ludzi, jednoczyć Polaków w jednym celu, którym jest pomoc naszej służbie zdrowia, która ostatnimi czasy nie radzi sobie najlepiej, ale zawsze, zawsze pokazujemy, że ten jeden dzień, wszyscy my jako Polacy, nie tylko w Polsce, ale też na całym świecie, potrafimy się zjednoczyć w jednym celu i potrafimy wesprzeć szczytną, szczytną ideę. W tym roku jednak skupiamy się na dzieciach, na sprzęcie potrzebnym właśnie do leczenia chorób e, płucnych, chorób górnych dróg oddechowych i głowy. Kwestia odbywa się normalnie, mamy zarejestrowanych kilka, kilkuset wolontariuszy. Każdy może jeszcze założyć sobie e-skarbonkę, czyli zbierać pieniążki, ale w formie przelewów elektronicznych także na swoje konto i na konto fundacji. W internecie przede wszystkim przygotowaliśmy bardzo duży program spotkań i koncertów, które zaczną się już w sobotę przed finałem i będą trwały praktycznie do północy w dniu finału. Także będzie się bardzo dużo działo.
W tym roku Klinika Otolaryngologii Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego we Wrocławiu gra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Oferujemy bezpłatne teleporady dla wszystkich pacjentów bez skierowania od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego stycznia. Będziemy udzielać informacji na temat y, koniecznych badań dla pacjentów z podejrzeniem chorób nowotworowych, niedosłuchów, dla dzieci, m, które potrzebują opieki laryngologicznej, a także dla pacjentów z zaburzeniami y, w obrębie nosa i zatok.
Dla nas, pracowników M P K, autobusy są jak dzieci. Dzieci są też tym, co jest dla nas najcenniejsze, dlatego im pomagamy. Ale jednocześnie chcielibyśmy, aby pokazać, że oddajemy z naszego zaplecza to, co dla nas jest najbardziej ważne. Stojący za mną autobus Volvo przez siedemnaście lat woził po ulicach Wrocławia mieszkańców i turystów. siedemnaście lat, czyli nastolatek. To najwyższy czas, aby wyjść z rodzinnego domu, ale jednocześnie zrobić coś dobrego. Dlatego szukamy osoby o wielkim sercu, ale i głębokim portfelu, która weźmie udział w licytacji i ten autobus wylicytuje w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pomagając tym samym dzieciom.